Witam Państwa z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl. Kolejny odcinek programu Karty na stół Państwa i moim gościem rzecznik Porozumienia Jan Strzeżek. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie rzeczniku, wczoraj zorganizował Pan konferencję w sprawie złożenia do prokuratury powiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa przez Orlen w związku z marżą. Doskonale wiemy, jaka jest sytuacja. Przed Nowym Rokiem cena jest taka sama jak dzisiaj, mimo powrotu stawki VAT 23%. I teraz czym motywował Pan tą decyzję? I czy uważa Pan, że rzeczywiście prokuratura zbada tę sprawę rzetelnie?
Zacznę od końca. Obawiam się, że prokuratura niestety sprawy nie zbada, ale to, co się stało w Orlenie i to, za co moim zdaniem może odpowiadać Daniel Obajtek, jest skrajnie skandaliczne. Wiecie, to wy i także ja jako kierowca przez ostatnie 11 miesięcy płaciliśmy po prostu za paliwo więcej niż powinniśmy płacić. Zakładając, że tankujemy średnio 2 razy w miesiącu, 95, to każdy z nas jest 1,5 tysiąca w plecy. 1,5 tysiąca, 1500 zł, które zamiast w naszych kieszeniach trafiło do kieszeni Orlenu. Ja uważam, że wypełnia to znamiona dwóch przestępstw, albo artykuł 231 kodeksu karnego, czyli przekroczenie uprawnień przez pana Daniela Obajtka, ale jeśli prokuratura Ziobrowa uzna na mocy znowelizowanego kodeksu karnego, że Obajtek nie jest funkcjonariuszem publicznym, no to po prostu jest to oszustwo, którego ofiarami jestem ja, jest pan redaktor jako kierowca, są nasi widzowie jako kierowcy. No wszyscy zostaliśmy, kolokwialnie mówiąc, orżnięci na kasę.
No właśnie, no i teraz w kontekście tego, co się dzieje wokół Orlenu, bo cały czas jakieś nowe fakty. Teraz jeszcze cały czas sprawa, która się toczy z Saudi Aramco. Co więcej, w każdej z tych spraw najgorsza jest ta cisza, taka kompletna cisza, głusz.
Cisza i to, że Orlen przede wszystkim nie pozwala nawet wejść kontrolerom Najwyższej Izby Kontroli.
Dokładnie, ponieważ prezes Banaś zapowiedział, że będzie badał tę sprawę i to jest chyba jedyna szansa, żebyśmy mieli wgląd do tego wszystkiego, co się tam działo.
Kontrolerzy NIK-u też próbowali wejść do Orlenu w związku z nieprawidłowościami w wydatkach, chociażby w Fundacji Orlenu. Musicie wiedzieć, że Orlen zrobił sobie tak, że sobie zrobił fundacyjkę Orlenu i przez tę fundację są sponsorowane różne eventy pisowskie, z tego co się słyszy. Dlatego zastraszanie kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli, ludzi, którzy nie są związani z żadną partią, musicie wiedzieć, że kontrolerzy NIK-u od lat pracują w Najwyższej Izbie Kontroli i są zawsze, niezależnie od tego, która władza rządzi, nie da się ich wymieniać jak szefów spółek Skarbu Państwa. No, zastraszanie kontrolerów NIK-u to są standardy wschodnie. I to, że Daniel Obajtek traktuje Orlen jako swoją prywatną firmę, mimo że, kurczę, ja, pan i nasi widzowie płacimy za jego pensję, dlatego że jest to po części spółka należąca do państwa, no to są standardy białoruskie albo rosyjskie, a nie standardy zachodniej Europy.
Teraz pytanie, czy motywował się Daniel Obajtek, bo ten spadek z dnia na dzień o 50 groszy no jest aż tak mocno rzucający się w oczy, on nawet nie jest rozłożony w czasie.
Jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze i chodzi o to, żeby PiS mógł powiedzieć, że w roku wyborczym paliwa nie są droższe. Przez 11 miesięcy cieli nas na kasie po to, żeby teraz powiedzieć, że ceny na stacjach paliw nie wzrosły.
A co pan sądzi też o tej argumentacji Prawa i Sprawiedliwości w kontekście stawki VAT? No bo oni mówią, że No, my musieliśmy podnieść tą stawkę, bo Unia Europejska nam kazała, bo jest to niemożliwe, żebyśmy podtrzymali tą stawkę wcześniejszą.
I nawet zakładając, że mówią prawdę. Pewnie nie mówią, ale załóżmy, że mówią. To dlaczego przez 11 miesięcy wcześniej, kiedy VAT był zerowy, zabierano nam pieniądze? Dlaczego ceny na stacjach paliw były tak wysokie, mimo że powinny być średnio 80-90 groszy tańsze na litrze? Tak mówią eksperci. A co więcej, analitycy mBanku policzyli, że właśnie takie zachowanie Orlenu mogło doprowadzić do tego, że inflacja była wyższa nawet o 1 punkt procentowy. No, to są po prostu oszukiwanie Polaków w imię tego, żeby w roku wyborczym móc wciskać im kit.
Prawo i Sprawiedliwość też kontynuuje swoją politykę w kontekście spółek Skarbu Państwa, no bo Orlen z Lotosem złączeni w jedną firmę, czyli oczywiście PKN Orlen, PKP Energetyka wchłonięta przez PGE, tworzą się ogromne koncerny, czy to multienergetyczne, czy to po prostu ogromne koncerny, które wchłaniają kolejne podmioty gospodarcze. I teraz jak pan, czy wy jako opozycja oceniacie tę politykę PiSu, bo niektórzy mówią o szale centralizacyjnym, a PiS mówi, że tworzymy wielkich graczy, tworzymy dużych graczy, którzy są potem w stanie na rynku międzynarodowym rywalizować również z tymi największymi.
Przede wszystkim PiS tworzy swoich oligarchów. Jeżeli byśmy przeanalizowali, kto zasiada w spółkach Skarbu Państwa, na próżno szukać tam ekspertów, na próżno szukać tam osób, którzy znają się na temacie, bo Daniel Obajtek nigdy wcześniej nie zajmował się kierowaniem koncernami energetycznymi, zanim PiS doszedł do władzy. Wcześniej był wójtem gminy Pcim i z gminy Pcim został szefem najważniejszej spółki Skarbu Państwa, czyli Orlenu. Oni będą chcieli, żeby wszystko było w ich rękach. Chcieli zabetonować także kadencję w zarządach spółek Skarbu Państwa. Chcieli zrobić to po to, żeby nawet jak przegrają wybory, żeby pisowscy ludzie mogli zasiadać w spółkach Skarbu. I to tylko pokazuje, do czego w tej chwili PiSowi służy państwo. Państwo służy tylko po to, żeby realizować interes partii, żeby karmić partię, żeby zatrudniać ludzi i żeby PiS mógł rosnąć w siłę i ludziom PiSu mogło żyć się dostatnio.
A widzi pan tu kazus węgierski ewentualnie, bo tam też były takie procedery, że na przykład burmistrz jakiegoś miasta stawał się prezesem firmy i nagle stawał się miliarderem.
Ale tu widać dużą inspirację Budapesztem, widać dużą inspirację Węgrami. Chodzi o to, że najpierw na Węgrzech Viktor Orban dał pewien przykład, w jaki sposób można absolutnie krok po kroku zawłaszczać państwo i widzimy, że PiS robi to samo. Robi to trochę wolniej, może też dlatego, że opozycja jest skuteczniejsza, ale przecież i mowa o tym, że można zmienić ordynację wyborczą, i mowa o tym, że można zabetonować spółki Skarbu Państwa. I teraz wreszcie to, żeby tworzyć takich oligarchów partyjnych, no jest absolutnie drogą węgierską.
A czy uważa pan, że potem to będzie jeszcze szło dalej, jeżeli chodzi o Ten kazus węgierski, choć w tym roku może się to zmienić.
Nie będą mieli czasu, bo za 10 miesięcy przegrają wybory.
A jest pan pewien, że te wybory będą uczciwe? Bo niektórzy z opozycji twierdzą wprost, że to będą wybory niedemokratyczne.
I dlatego trzeba przez najbliższe 10 miesięcy pracować, gryźć ziemię, używając nomenklatury piłkarskiej, chodzić, pracować, być u państwa w każdym mieście, miasteczku, na każdej wsi, żeby przekonać naszych widzów do tego, żeby na opozycję przenieść swoje poparcie.
Ale nie uważa pan, że to jest trochę przesada, bo mimo wszystko to też nie jest tak, że PiS wszędzie zawsze wygrywa wybory. Czy to może nie jest trochę przesadzone ze strony opozycji?
Wybory będą częściowo nieuczciwe. To znaczy, doskonały przykład. Telewizja publiczna. Proszę spojrzeć, kto funkcjonuje w telewizji publicznej. Ja, mimo tego, że nie mam problemu z obecnością praktycznie we wszystkich mediach, w mediach publicznych mam zakaz przychodzenia. W telewizji publicznej już od ponad 2 lat, od grudnia 2020 roku, kiedy publicznie skrytykowałem Ryszarda Terleckiego, moje zaproszenie do TVP zostało odwołane i od tego czasu do TVP prawa wstępu nie mam, a do mediów, do radia publicznego ogólnopolskiego od lutego 2021 roku. To nie jest uczciwe. To, że PiS, że Solidarna Polska, że te wszystkie satelity wokół PiSu mogą być karnetowo w TVP, taki Łukasz Mejza przecież jest 3 razy w tygodniu w TVP, a przedstawiciele opozycji nie. Nawet Solidarna Polska zauważa, że coś jest nie w porządku i przecież złożyli wniosek do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o tym, że są niesprawiedliwie traktowani przez media publiczne, bo są niesprawiedliwie traktowani i tak samo jak większość partii opozycyjnych.
Panie rzeczniku, Krajowy Plan Odbudowy, ta telenowela ciągnie się już 2 lata. Wiemy doskonale, pamiętamy, że z premierem Morawieckim do Brukseli latał też Jarosław Gowin, żeby...
Będzie się ciągnąć. Oddzielnie latali, Jarosław Gowin był pierwszy, oczywiście, że tak, i ten jako skuteczny pojechał.
No ale jako przedstawiciele rządu polskiego. I właśnie, i teraz mamy sprawę ustawy sądowej. Ziobro mówi weto, Duda mówi weto. Wiemy, że mamy 22 super kamienie milowe. Wiemy, że mamy około 200 tych kamieni milowych, nie wiem jak to nazwać, zwykłych, mniejszych, większych, nie wiem jakie to są rozmiary, ale to już nie będziemy w to wchodzić, bo też to jest częściowo niejawne tak naprawdę.
No, mniejszych, większych. No
No i jak zakończyć tę sprawę, bo na razie chyba nie widać tego, żeby ona miała przede wszystkim pozytywne zakończenie, bo my już płacimy tą ratę, my już się składamy na te zaciągnięte kredyty, a kasy nie ma.
a kasy nie ma. I tutaj rozwiązanie jest bardzo proste. Gdyby PiS na serio chciał rozwiązać ten problem, gdyby PiS na serio chciałby, żeby kasa z KPO trafiła do Polski, to premier Morawiecki już zaprosiłby przedstawicieli opozycji po to, żeby na ten temat porozmawiać. Słyszał pan albo nasi widzowie słyszeli o tym, żeby Morawiecki chciał rozmawiać z opozycją? No nie. Chce rozmawiać na razie z Ziobrą, a dobrze wie, że Ziobro się nie zgodzi, że będziemy przez kolejne tygodnie ciągnąć ten żenujący spektakl w ramach PiSu, zamiast usiąść, zaproponować jakieś rozwiązania opozycji i potem dojść do jakiegoś nomen omen porozumienia. Nie mówię, że opozycja będzie popierać bezwarunkowo wszystko, bo nie, bo wiemy, że PiS może nas oszukać, ale niech chociaż jakaś propozycja pojawi się na stole, niech jakaś chęć dialogu.
Ale teraz pytanie o ten proces negocjacyjny, bo aktualnie mamy Jeżeli to jest wszystko prawdą, co mówią oczywiście przedstawiciele rządu, to wiemy, że ustawa sądowa jest niekonstytucyjna w swoich zapisach. Wiemy też doskonale, że tam są już tak głęboko wprowadzone zmiany, jak na przykład nawet regulamin Sejmu.
To prawda?
Jak to jest możliwe, że wynegocjowaliśmy coś takiego, no i też udziałem tego był Jarosław Gowin?
Tak, Jarosław Gowin dbał o to, żeby nie był zablokowany budżet unijny i to akurat dobrze, gdyby Polska odpowiadała za zablokowanie budżetu unijnego, no to byłaby po prostu porażka, kompromitacja i Polskę można byłoby uznać za kraj, który odpowiada za pogorszenie kondycji Unii Europejskiej. Za negocjacje dotyczące KPO odpowiadał premier. Chwalił się potem zresztą, finansując przez kancelarię premiera gigantyczną akcję billboardową za wasze pieniądze, żeby to było jasne. I tego nie ma. To znaczy to Morawiecki jest odpowiedzialny za to, że tej kasy nie ma. On jest premierem, jak sobie nie radzi i nie jest w stanie w ramach własnego rządu przepchnąć takiej ustawy, no to po co taki premier?
Panie rzeczniku, tutaj stawiamy na razie kropkę, bo też w sumie nawet chyba przedstawiciele rządu nie są w stanie na dzień dzisiejszy odpowiedzieć na to pytanie. Zresztą tu się rodzi inne pytanie, bo zbliża się kampania wyborcza i trzeba będzie ludziom dać odpowiedź, trzeba będzie ludziom dać propozycję, jakiś program i ta sprawa z KPO tą możliwość na razie PiS-owi zabiera.
Oczywiście. Tak, zabiera i zabierać będzie, dlatego że w tej chwili PiS nie zajmuje się sprawami Polski, nie zajmuje się rozwiązywaniem problemów. PiS zajmuje się sobą, zajmuje się relacjami wewnątrz koalicji. Nie ma chwili Jarosława Kaczyńskiego ze względów zdrowotnych i panowie rzucili się sobie do gardeł na twardo. I będziemy teraz dalej to obserwowali. No, Polski szkoda.
A jeżeli chodzi o nadchodzącą kampanię wyborczą, jeszcze do niej przejdziemy, ale w ostatnich dniach, 1 stycznia, wiemy, Chorwacja, strefa euro, strefa Schengen. Znów to trochę, może nie na wielką skalę, ale przywróciło temat możliwości wprowadzenia euro w Polsce, no bo skoro Chorwacja może, to czemu my nie? I jak pan podchodzi do tego tematu i Porozumienie, bo w Polsce jest dość duży spór o tę walutę, a wiemy, że jest to już 20. kraj w Europie, który przyjął tę walutę.
To ja mogę się wypowiadać za siebie, nie w imieniu całej partii w tym zakresie. Ja akurat jestem zwolennikiem tego rozwiązania. Jeżeli widzimy, że to by doprowadziło do ograniczenia inflacji, że to by nie wpływało tak bardzo na sytuację gospodarczą Polski, jak już to raczej by wzmacniało nas jako gracza, a patrząc też na to, że za wschodnią granicą nie mamy zbyt wielu przyjaciół, bo i z jednej strony widzimy, jak Rosja od lutego 2022 roku najechała na Ukrainę, z drugiej strony Białoruś i to też wpływa także na siłę złotego, no to w takim razie rozmawiajmy o euro.
A już idąc dalej, no bo euro to się może też wydawać postulat, który złączy opozycję w następnych wyborach, no bo Platforma Obywatelska, tak, zobowiązanie przyjęliśmy jako państwo, Platforma Obywatelska już w kampanii w 2007 roku mówiła, do 2012 będzie euro.
Szczególnie, że takie zobowiązanie też przyjęliśmy, tak?
Szymon Hołownia teraz w ramach swojej nowej partii zadeklarował to samo. Lewica raczej też nie wydaje się być przeciwna. Wydaje się być przeciwna Konfederacja, ale ona raczej nie będzie brana pod uwagę, czy to w tym bloku opozycji, czy w dwóch blokach, czy w trzech. Zobaczymy, jak to będzie.
Ale no właśnie, co może teraz złączyć opozycję oprócz tego negatywnego programu, czyli antyPiS, do pozytywnego, czyli propozycji pewnych dla Polaków i w jakich konfiguracjach, bo cały czas się na ten temat zastanawiamy, mamy styczeń, a jeszcze na horyzoncie nie za wiele widać.
Ja jestem gorącym zwolennikiem, żeby już teraz rozpoczęły się nawet publiczne debaty programowe, które by pokazywały, co łączy przedstawicieli opozycji, tak, żeby właśnie tak jak pan redaktor słusznie zauważa, nie okazało się 3 miesiące przed wyborami, że jedynym spoiwem dla poszczególnych bloków wyborczych jest tylko niechęć do PiS-u, bo państwo to przecież nie uwierzycie, to nie będzie dla was wystarczająca zachęta, żeby oddać swój głos na opozycję. Ja jestem zwolennikiem szerokich publicznych debat, tak żeby w tych najważniejszych obszarach państwa było jasne, co poszczególne partie opozycyjne chcą zrobić i co je w tych zakresach łączy. Dlatego, że poza tym, że z PiS-em trzeba wygrać, to potem trzeba też ustalić rząd. Rząd, który nie będzie rządem, który po 3 miesiącach się kolokwialnie mówiąc wywróci, tylko który będzie w stanie kolejne lata sprawnie zarządzać krajem.
Dwa bloki opozycji.
2, 1 albo 3, w zależności od tego, jaka jest wspólnota ideowa.
A na koniec, bo jeszcze mamy świeżo po nowym roku, a jakby pan podsumował poprzedni rok, bo chyba był to rok dość ciężki, nieprzewidywalny.
Dla Polski zły, ze względu na to, po pierwsze, co się działo za wschodnią granicą. Jako państwo zdaliśmy egzamin, bo pomagaliśmy naszym przyjaciołom z Ukrainy. Mój dom też przez wiele miesięcy był domem dla ludzi, którzy uciekali przed wojną i tutaj jako społeczeństwo zdaliśmy egzamin w 100%, chociaż oczywiście gospodarczo też za to zapłaciliśmy. To jest raz, dwa, gigantyczna drożyzna, inflacja, dlatego że każdy z nas widzi, że w portfelu ma coraz mniej pieniędzy, bo wszystko jest po prostu droższe od usług przez ceny w sklepach. Także życzę wszystkim w tym 2023 roku, żeby był po prostu lepszy i żebyśmy pokonali PiS.
Tutaj stawiamy kropkę. Bardzo Państwu dziękuję za obecność i mojemu dzisiejszemu gościowi, którym był Jan Strzeżek.
Dziękuję ślicznie.